Znajdujemy się w Laboratorium Modelowania Inteligentnych Systemów Produkcyjnych. To jest laboratorium, które zagląda w przyszłość. Myśmy przenieśli część przemysłu na Politechnikę. Dzięki temu możemy realizować prace badawcze i eksperymentalne, tak jakbyśmy je robili w środowisku przemysłowym. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, w dużej mierze jest to przyszłość, która też jest przedmiotem zainteresowania firm software'owych. Jesteśmy w stanie przeprowadzać szkolenia związane z wybranymi obszarami automatyzacji bądź przemysłu 4.0 i to jest ten ważny element, który staramy się wykorzystać również w tych działaniach związanych z zarówno współpracą pomiędzy uczelniami, jak i współpracą z przemysłem.